Samochodem ciężarowym Volvo FH12 z 2012 roku przyjechał do nas pan Grzegorz z Myślenic. Oryginalne skórzane obszycie kierownicy jest już mocno zniszczone. Pan Grzegorz samodzielnie zdemontował kierownicę pod naszą firmą i dał ją do szybkiego obszycia. Skóra jest już do połowy ściągnięta, ale widać, że była mocno zniszczona. Daję ją z powrotem na produkcję. Gotowa. Obszyliśmy ją naturalnymi skórami, gładką i perforowaną, połączonymi w oryginalnych pierścieniach. Zszyliśmy szwem seryjnym w czarnym kolorze. Zajęło nam to 3 godziny. Teraz oddamy ją z powrotem w ręce pana Grzegorza, który zamontuje ją w swoim samochodzie i ruszy w dalszą drogę.